Yo, witam was serdecznie na nowym spawniku Dragona. Jak pewnie dobrze wiecie, w poniedziałek o osiemnastej zero zero startuje nowa edycja Dragona. I słuchajcie, w tym filmiku pokażę wam, co się zmienia, jaki jest plan edycji oraz pokażę wam ten przepicki, piękniutki spawn, którego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo długo nie było na Dragonie. Właściwie to tego stylu po prostu spawnów nie było właściwie nigdy chyba na Dragonie. Także jeśli zamysł tego odcinka wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, kto jest nowy, niech strzeli suba, bo jeśli to zrobicie w tym momencie, to wtedy macie szansę się wyświetlić w kolejnym odcinku, tak jak lista osób, które w tym momencie widzicie na ekranie. Także teraz co? Bez przedłużania, zapraszam was do oglądania. Na początku wam pokażę spawna, bo myślę, że to jest najbardziej ciekawe na ten moment. Tak wygląda środeczek. Tutaj mamy, słuchajcie, gangsta, bardziej takiego w sumie reggae villagera. <laughs> Także on bardzo fajnie wygląda moim zdaniem. Tu pali coś zielonego. Na początku miał być to papieros, ale widać, że y, budowniczy się troszeczkę nudził. Tutaj mamy kapibarę dragoniarę, także tak się ona prezentuje, zbudowana przez Kinzexa, czyli tą osobę, która panuje multikonta. O, tutaj się nawet zrespiły jakieś mopki. To jest jak coś serwer budowlany, to nie jest Dragon, także nie oczekujcie, że na Dragonie nagle będą pająki, zombiaki i szkielety. Słuchajcie, tak wygląda stołniarka. Ona naprawdę moim zdaniem, no wygląda, ma taki klimat piękny, ma taki, to mi wiecie co, yy, sobie, tak od razu, od razu mi to przychodzi na myśl, taka, słuchajcie, wyspa taka rajska, taka wiecie, na jakiejś, w jakimś gorącym takim ciepłym kraju, że słuchajcie, jest taka oaza, w której jest woda i dookoła są takie fajne skały. Tak to właśnie mi to przypomina, ale to jest stoniarka, także tutaj się nie odpoczywa, tu się kopie kamień. Tutaj na górę jest wejście do plaży w Stegnie, zaraz wam to pokażę. O, nawet jest zombiak, to idzie chyba na do Stegny i tutaj się wychodzi, słuchajcie, i jest piękna plaża w Stegnie. Także no, tutaj można się pokąpać, można sobie poodpoczywać. A obok plaży w Stegnie znajduje się, słuchajcie, świniarnia w postaci takiej oto pięknej krówki wakacyjnej z pięknym kapelusikiem. Obok niej są craftingi wyjątkowo, bo no inaczej nie mielibyśmy w sumie gdzie ich położyć. A słuchajcie, w sumie właściwie nie wiem, czy was środek interesuje, tak on wygląda. O, <laughs> i creepery, no nie, to po prostu mnie rozwala, nie? Nie zabrakło, słuchajcie, oczywiście przejścia na strefę P V P. Tutaj są te pareczki, bardzo ładnie one wyglądają. Tutaj jest taki jakby łuk ze skały, no po prostu giga fajnie to wygląda. A tutaj klasycznie, słuchajcie, drzewka reczka, beczka i słuchajcie, turbonogarki. Turbonogarki, które kiedyś zawitały na serwer. Kurde, no spokojnie półtorej, może dwa lata temu ostatnio może były. Pokażę wam, jak to działa. Otóż klepiecie się tutaj na, na przykład z kimś, nie? I ta osoba wpada, powiedzmy, tutaj. Tu jest przenoszona przez, yy, przez ten, przez, jak to się nazywa? Przez piston, yy, a tutaj się zapala światełko. Światełko symbolizuje to, że ktoś siedzi akurat właśnie w tym miejscu, w punkcie tego światła. I teraz powiedzmy, jeśli ty się tutaj znajdowałeś, yy, bo zrzuciłeś osobę przed sekundą, no to słuchaj, wiesz, że tutaj powiedzmy jest jakaś osoba bez schodzenia, nawet nie musisz schodzić, żeby wiedzieć, że ktoś na przykład siedzi tutaj, albo tutaj, albo ktoś na przykład jest gdzieś tam w nóżkach. I teraz słuchajcie, nie bez powodu tutaj znajduje się przejście, do którego na dobrą sprawę będzie ciężko wam trafić podczas klepania się. Jak sami widzicie, ja przez to dosłownie przechodzę, więc to trzeba będzie jakoś na patencie wchodzić, na shifcie czy coś i ostrożnie wchodzić. Ale słuchajcie, takie właśnie ostrożne Wchodzenie powoduje to, że łatwo stać się ofiarą i słuchajcie, łatwo ktoś nas może tutaj zrzucić. Także no powiedzmy, że udało nam się zejść, idziemy na dół i tutaj słuchajcie, widzimy ładne takie, można powiedzieć nawet więzienie. To w sumie wygląda troszeczkę jak więzienie, jak jakieś takie lochy. I słuchajcie, tutaj się wchodzi, pyk, drzwi się zamykają i możecie klepać osobę. Ale słuchajcie, osoba, która tutaj wpadnie, może skakać, więc na dobrą sprawę będzie ją ciężko zabić. I nie bez powodu jest możliwość skakania, ponieważ stąd na wysokim skakaniu można wyskoczyć na tą odległość i jak się rzuci dwie, albo ewentualnie trzy, no maksymalnie cztery perły, to można stąd się wydostać. Oprócz tego zabijanie innych ludzi tutaj w nóżkach jest dość długie, no będzie specyficzna ta klepa, no bo jednak jak ktoś będzie skakał, to nie zawsze będziemy mogli tą osobę uderzyć. A więc stojąc tutaj, nawet będąc zamkniętymi tutaj w takim pomieszczeniu, dalej, słuchajcie, jesteśmy narażeni na atak, ponieważ ktoś może rzucić po prostu perełkę i do nas przejść. Także klepa nie tylko dzieje się tutaj, ale też, słuchajcie, w tym oto pomieszczeniu. A tak to wygląda od góry. A tutaj jest większa wersja właśnie y, tych turbonogarek. Robiłem je ponad dwie godziny, dajcie znać, jak wam się podobają. No a tutaj, słuchajcie, oczywiście drzewkareczka, moim zdaniem, no bardzo ładna drzewkara, słuchajcie. No jedna z ładniejszych drzewkarek, wiadomo, brakuje tutaj kilka jeszcze rzeczy takich ozdobnych, na przykład tutaj końc-, końca na, na pewno wyspy brakuje, ale słuchajcie, będzie to zdecydowanie dorobione. No i to chyba właściwie będzie wszystko, jeśli chodzi o spawna, także teraz zapraszam was do oglądania planu edycji. A plan edycji, słuchajcie, był ustalany wyjątkowo przez formularze Google'a, co już będziemy robili, mam wrażenie, zawsze, ponieważ jest to naprawdę giga wygodne planowanie edycji. Nie zajmuje nam to czasu na konferencji, wy macie na dobrą sprawę wszystkie możliwe opcje i niczego nie przegapimy. Na konferencji zazwyczaj bywało tak, że jeśli ktoś poruszył temat żelaznych setów, to dopiero wtedy je zmienialiśmy. Tutaj w formularzach mieliście od razu, od samego początku możliwość głosowania za wszystkim, co tylko chcecie. Nawet były tam chociażby na przykład, e, nie wiem, była tam na przykład moc e, łuku. Jaka ma być moc łuku? Przecież my tego w ogóle nigdy nie ustawialiśmy, może tylko raz było e, głosowanie na ten temat i później temat ucichł i zawsze było tak samo. A teraz słuchajcie, mieliście ponownie możliwość ustawienia tego, jak tylko i wyłącznie chcecie. A więc startujemy w poniedziałek o godzinie osiemnastej zero zero i gramy na żelazne sety bez enchantów do piątku dwudziestej drugiej. O godzinie dwudziestej drugiej w piątek odpalamy enchanty, lecz bez punchowania się i z limitem mocy na łukach do max trzy. Okres żelaznych setów trwać będzie do poniedziałku osiemnastej zero zero, czyli przez okrągły tydzień i przez ten cały czas grać będziemy na jednego koksa, siedem refilów, trzy perły, bez wędek i siły. T N T zostanie włączone w dzień włączenia diaksetów, czyli w poniedziałek. Wybuchać będzie codziennie od godziny osiemnastej do dwudziestej drugiej. Także to już będzie koniec planu edycji, a teraz zapraszam was do zapoznania się z listą zmian. A pierwszą zmianą, którą omówimy, będzie to wypowiadanie wojen. Wypowiadanie wojen samo w sobie będzie służyło na ten moment do śledzenia statystyk oraz informacji o waszych przebitach. Będą tam pokazane różne informacje, na przykład to, ile osób broniło atakującą gildię, ile osób atakowało, na przykład ile razy kogoś zabiliście, albo ile razy zostaliście zabici, ile łącznie zostało zjedzonych koksów, ile zostało wybuchniętego T N T, ile łącznie wybuchnie, wybuchło bloków.
Dosłownie będą się zbierały wszystkie informacje, które tylko będą mogły się zbierać. Możliwe, że w przyszłości dodamy jakąś nową funkcjonalność do wypowiadania wojen, na przykład, yy, nie wiem, dzięki wypowiadaniu wojen będzie się zyskiwało więcej rankingu podczas takiej klepy. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzu. Nie zapominamy o teparkowiczach i uwaga na nową edycję. Pojawią się nowe mapy, które będzie można sobie dowolnie wybierać, na której chcecie się klepać. Za mną na przykład znajduje się arena, która służy do takich prostych potyczek, w których za bardzo no nie ma ucieczki. A w tym momencie za mną znajduje się arena, na której będzie można się klepać jak na drzewkarce, bo jest to i drzewkarka, więc no, no chyba jest to oczywiste. W przyszłości mamy zamiar dodać więcej aren teparkowych oraz różne konfiguracje, na przykład, że na jednej arenie będzie tylko jeden koks, albo że będzie bitwa na same na przykład potki. Dajcie znać, co o tym sądzicie i jakie macie pomysły. Nie tylko mapa na teparkach się zmieniła, bo słuchajcie, na mapie głównej zmieniliśmy biomy, które są teraz w wersji takiej bardziej wakacyjnej. Głównie zmienił się wygląd tych biomów, ale samo ich ustawienie, czyli wysokość, górki yy, są praktycznie takie same. Także w teorii niby mapa się zmienia, ale w praktyce meta będzie taka sama. Dajcie znać swoją drogą, jak wam się one podobają, bo mnie te szlaczki po prostu tak urzekły. One są takie piękne, no i one właściwie lecą pomiędzy wszystkimi biomami. To nie jest tak, że one się gdzieś tam kończą. One są wszędzie. No i te powalone drzewa akacjowe też mają swój urok. Dobrze to pasują. Nie wiem, dlaczego ich właściwie nie było wcześniej. No i słuchajcie, teraz przechodzimy do troszeczkę innego formatu, nie bez powodu. Otóż na stronie Dragona już od startu będziecie mogli zakupić takie oto piękne kubeczki w wersji letniej. Wcześniejszy drop był w wersji zimowej, no i teraz słuchajcie, tak się właśnie prezentuje drop letni. Tutaj swoją drogą jest kolorek, który gasi Dragona, bo sektor się podpalił, a obok jest gościu, który się wywalił i nawet nie zdążył zjeść koksa, bo go zlagowało. Oprócz nowych kubeczków do kupna będą, słuchajcie, naklejeczki, które były już wcześniej, a jako nowość dorzucamy, słuchajcie, coś naprawdę przeepickiego i nawet noszę to w tym momencie na sobie. Otóż jest to, słuchajcie, taka oto piękna dragonowa opaska. Naprawdę moim zdaniem jest to totalny pokczam. Totalny bez kitu pokczam. A te opaski tak się prezentują, słuchajcie, z bliska. Generalnie ciężko mi się bardzo to nagrywa, bo no kurde, mikrofon <laughs> mam w ogóle. W tym momencie stoję, ramy mikrofonowe nawet mi nie sięga yy, blisko twarzy, a ja wam to muszę pokazywać tak, słuchajcie, w ten sposób i niestety nawet nie mam jak inaczej tego zrobić. Ale słuchajcie, chciałem wam pokazać najważniejszy fakt. To nie jest, słuchajcie, nadruk, który można zdrapać. To nie jest nadruk, który po rozciągnięciu wam się rozejdzie. By wykonać tak trwały, słuchajcie, nadruk, trzeba było to wykonać metodą tłoczenia. Dosłownie atrament, czy tam w sumie ten barwnik jest wtłoczony w środek tej gumki. I jak się dotyka yy, na przykład logo, to czuć, że to nie jest taka jednolita powierzchnia. I naprawdę przez to wszystko przechodzi piorun i to wygląda tak pięknie na dłoni, że to chyba w sumie właściwie do wszystkiego pas pasuje. Nieważne jakbyś się ubrał, to do wszystkiego ci to pasuje. Bo jest czarny, jest biały, to są kolory takie bardzo neutralne, a oprócz tego masz żółty i zielony. Także nieważne co ubierzesz, stary, do wszystkiego ci to będzie pasowało. Także przygotujcie się, bo już od startu edycji będziecie mogli zakupić taki oto piękny zestawik. Oczywiście na stronie Dragona. I to, co najlepsze, za pomocą PaySafeCarda. A teraz wracamy do sceny z Minecrafta, bo muszę wam pokazać coś naprawdę fajnego, co się przyda. Przede wszystkim widzom z TikToka, bo oni często nie wiedzą, jak się loguje na Dragona. Uwaga! A więc teraz podczas logowania będzie, słuchajcie, ładnie napisane, co musimy zrobić, by się zarejestrować. Na przykład tutaj mamy na obrazku, by się zarejestrować, Napisz poniższe znaki na czacie. W moim przypadku jest to K J pięć. I teraz słuchajcie, bez problemu można się zarejestrować i w międzyczasie posłuchać sobie bardzo fajną muzyczkę, która jest na przykład z Mario. No i oczywiście się rejestrujemy. A oprócz tego po wejściu na serwer i czekaniu na whitelistę będziecie mieli okazję pochodzić sobie po nowym lobby i pozwiedzać co nieco. Jest ono naprawdę ogromne i gwarantuję wam, że nudzić się na nim nie będziecie, bo jest tutaj wiele easter eggów. Kolejną rzeczą, którą dodajemy, jest, słuchajcie, poradnik. Ale ten poradnik nie przyda się tylko nowym graczom, ale też, słuchajcie, i takim, którzy spędzili na Dragonie długie godziny. Otóż, słuchajcie, będzie można się dowiedzieć poprzez poradnik właśnie taki interaktywny, co się dzieje na serwerze i co do czego służy. Możecie sobie zapauzować w tym momencie, no i przeczytać, co tu jest napisane. Ja, słuchajcie, wybiorę A, ponieważ chcę przejść poradnik i dowiedzieć się więcej na temat serwera. Także klikamy i słuchajcie, macie wszędzie napisane informacje, co i jak, także naprawdę jest to taki naprawdę piękny wstęp do serwera. I na przykład są tutaj takie pytania. Trafiliśmy na pierwsze: jakiej komendy użyjesz do sprzedaży itemków? Sklep, schowek albo drop. No oczywiście, że słuchajcie, jeśli ktoś się zapoznał z nawet i z tymi tabliczkami, a nigdy nie grał na Dragonie, to właśnie tutaj na to pytanie ma odpowiedź. Oczywiście, że A. I teraz słuchajcie, jest to kolejny etap, gdzie są przedmioty specjalne. Generatory drewna, stoniarki, rzucane T N T i wszystkie inne rzeczy, które się znajdują w tym poradniku, są możliwe do używania. Wy jako gracze, którzy przychodzą w poradnik, mo- możecie sobie wziąć takie rzucane T N T, rzucić w to miejsce za tą czerwoną linią i zobaczyć, jak to rzucane T N T wpłynie na stone'a. Albo na przykład możecie sobie sprawdzić, jak działają y, stoniarki i jak wypadają z nich itemki. Tutaj na przykład nowy gracz może sobie sprawdzić, jak działa wybierany enchant. Tutaj może się zapoznać z sandfarmerami, a oprócz tego wszystkiego nawet jest tutaj bacon. Oczywiście jest na Dragonie wybierany bacon, także warto jest się z nim zapoznać. Nawet słuchajcie, jest miejsce na antynogi, które będzie można przetestować, ponieważ w tym miejscu będzie stał bot, który będzie mógł was bić. Nie pokazałem wam nawet połowy tego, co na was czeka w tym poradniku, a naprawdę jeśli jesteście nawet niekoniecznie nowymi graczami, ale po prostu jeśli gracie na Dragonie jakiś czas, to jestem pewien, że znajdziecie tutaj rzecz, której no wcześniej nie widzieliście. Także naprawdę warto jest się z tym zapoznać. No jak coś, jesteśmy pierwszym serwerem w Polsce, który zrobił taki interaktywny poradnik. Wiecie, ja nie, nie mówię w tym momencie o takich poradnikach, gdzie jest sam tekst. To są rzeczy, które można używać i testować. To jest oddzielny sektor poradnikowy, także naprawdę tutaj nie ma, słuchajcie, jakichś y, głupich znaczków, y, jakichś tekstów napisanych na spawnie o tym, jak grać. My dla was przygotowaliśmy totalnie osobny sektor poradnikowy. Także nawet jeśli zmiana logowania się przyda, y, albo nawet i nie przyda niektórym graczom z TikToka, to ten poradnik na pewno im się przyda, także szykujcie się na napływ graczy z TikToka, bo ja nie wiem, nie wiem, czy to jest dobre, czy, czy złe właściwie, bo boję się oszustów z czatu, że każdy będzie oszukał, oszukiwał tych widzów z TikToka, no bo jakby nie patrzeć, no to pewnie będą mało doświadczeni gracze. I na sam koniec powiem wam o innych mniejszych zmianach. Otóż zaktualizowaliśmy najwyższą wersję na serwerze i od teraz będzie można się logować nawet na wersji jeden dziewiętnaście. Działanie antynuk zostało zmienione i teraz działają one na maksymalnie trzydzieści kratek. T N T pod komendą sklep jest znacznie tańsze.
A co za tym idzie, również i tańsze jest rzucane T N T. Kupno rank pod sklep jest teraz, słuchajcie, na dziesięć dni, nie na siedem, tak jak było poprzednio. No i oczywiście cena tych rank się nie zmieniła, także no, powinno być lepiej pod tym względem. Od teraz występować będzie limit enchantów na terenach gildii, by nie robić z nich zabezpieczeń, ponieważ powoduje to lagi na większości komputerów. Oprócz tego, z racji, że jest to edycja wakacyjna, taka letnia, to słuchajcie, zmieniają się również kolory tablisty oraz innych pierdół na serwerze, czyli na przykład scoreboard, albo nawet i chociażby czat. Dajcie znać, co sądzicie o takiej zmianie, moim zdaniem jest to jak najbardziej na plus, no bo zawsze jest jakieś takie odświeżenie wyglądu serwera. To już będzie koniec listy zmian, mam nadzieję, że wam się ona podobała, mam nadzieję, że spawn również wam się podoba. Zostawcie łapkę w górę, strzelcie suba, jeśli jesteście nowi, bo już się nie mogę doczekać nagrywania shortsów i filmików z Dragona, naprawdę, to jest po prostu piękne. Dwa miesiące przerwy, rozumiecie to? Dwa miesiące! Także no, mam nadzieję, że się widzimy w poniedziałek osiemnasta zero zero, bo naprawdę będzie grubo. Wbijcie też do filmu, który wam się w tym momencie wyświetla, no i do zobaczenia wkrótce już na starcie Dragona. Piątka, trzymajcie się wszyscy, yo!